Dzisiaj nie lada gratka, bo wnioski z zaawansowanych warsztatów, które ostatnio prowadziliśmy wewnętrznie dla mojej grupy absolwentów, prowadzącymi byli Daniel i Wojtek. Tylko w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, który zresztą się jeszcze nie skończył, mają już sto flipów na koncie, a w ciągu ostatnich dwóch i pół roku dwieście siedemdziesiąt zamkniętych flipów, a jak dobrze pójdzie, to do końca roku będzie to trzysta. A więc myślę, że warto posłuchać, co mają do powiedzenia, jakie wnioski ja wyciągnąłem z tego spotkania. I od razu jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo pomyślałem sobie, że skoro to są warsztaty zaawansowane, to być może osoby początkujące, które nie mają jeszcze żadnej transakcji albo dopiero mają pierwsze transakcje na koncie, mogą pomyśleć, że nie jest to odcinek dla nich, więc tak dopasowałem trzy główne wnioski, żeby dotyczyły i osoby początkujących, i osób bardziej zaawansowanych, bo okazuje się, że tak naprawdę duża różnica między osobą początkującą a zaawansowaną jest po prostu skala tego, jak działają, ale te drobne niuanse dotyczą jednych i drugich i obydwie grupy mogą się czegoś nauczyć. Przejdźmy już od razu do konkretu. Będzie to różnica między marketingiem a prospectingiem. Filip, mówimy o nieruchomościach, jakiś marketing, prospecting, o co chodzi? Już tłumaczę na bazie prostej historii. To będzie historia handlowca, który pracował u Daniela i Wojtka. E, oczywiście ty też możesz wczuć się w tego handlowca, jeżeli dopiero zaczynasz, bo bardzo często te wszystkie role, które robi handlowiec, e, pozyskujący nieruchomości, to będzie twoja rola. Otóż ten handlowiec do czasu, kiedy jego jedynym zadaniem było odebrać telefon, umówić spotkanie, przeanalizować, za ile może to kupić i pojechać, negocjować, bądź w ogóle zobaczyć to mieszkanie na żywo, to działało sobie całkiem dobrze. Bardzo fajnie zarabiał, lubił swoją robotę, był efektywny, no ale okazało się, że są takie dwie kule u nogi. O tym też będę mówił w dalszej części, ale jedną kulą u nogi było to, że jeżeli było dużo spotkań, to jednak pewną stratą czasu dla niego była analiza, za ile może to kupić i fajnie jakby to robił ktoś inny za niego. A drugi element to był taki, że jak były trudne dni, że jest dużo ofert, dużo jeżdżenia, to był po prostu zajechany. No ale były takie dni, gdzie nie miał co robić, bo akurat nic ciekawego, nowego się nie pojawiło, nie miał zadań. I teraz jak zostało to rozwiązane? Na początku kwestia uwolnienia czasu, o którym będę mówił w kolejnym punkcie, została odhaczona poprzez to, że ktoś inny zaczął robić analizę i uważam, że to ma bardzo duży sens, żebyśmy już na wczesnym etapie naszego działania zaczęli myśleć i dzielić różne zadania na różne koszyki, tak? W przypadku roli handlowca jednym koszykiem jest odebranie telefonu, który tak naprawdę odebranie telefonu nie jest super istotne, bo to jest zebranie początku, podstawowych informacji na temat mieszkania i umówienie spotkania. Drugim koszykiem jest analiza, za ile w ogóle takie mieszkanie możemy kupić, ile ono jest warte. No a trzecim tym koszykiem, bo zobaczcie, że to mogą robić trzy zupełnie różne osoby, oczywiście często na samym początku robimy wszystko my. I trzecim elementem jest po prostu pojechać do mieszkania, e, negocjować, no i tak dalej. Nie? Oczywiście porzucam ten proces dalszy, czyli już później akt notarialny, podpisanie protokołów, przejęcie mieszkania, przygotowanie mieszkania, sprzedaż, bo to są dalsze części. Najpierw było uwolnienie czasu tego handlowca, a drugi problem był taki, że jeżeli był ogień, no to nie miał, było za dużo roboty dla niego, ale były takie dni, że po prostu nic się nie działo. Więc pomysł był taki, że skoro marketing to są te leady przychodzące do nas, czyli telefon, który do nas dzwoni, bądź powiadomienie, które do nas przychodzi z jakiegoś tam narzędzia do powiadomień, albo nawet z portali ogłoszeniowych, że coś, cena się zmieniła, pojawiło się nowe ogłoszenie, to ta praca reaktywna jest dość prosta, bo jest Jakiś trigger, jakiś wyzwalacz, my coś musimy z nim zrobić, no ale wiemy, że jeżeli pojawia się nowe ogłoszenie albo obniża się cena, no to warto zadziałać szybko, więc trochę jak straż pożarna od razu działamy. No właśnie, i przechodzimy do prospectingu. W momencie, kiedy handlowiec musiał usiąść, wejść na przykład na O L X-a, przejrzeć ogłoszenia, na przykład stare, nieaktualne, obdzwonić, zrobić jakiś follow-up, czyli te wszystkie elementy, które, do których musiał się zmusić, to nagle okazało się, że trzeba kawę zaparzyć, trzeba się kawę napić, może to nie jest dobry moment. No bo wiecie, przez telefon każdy z nas, zaczynając, będzie jeździł, oglądał dużo mieszkań. To jest takie dość klasyczne, bo jeszcze nie wie, że nie opłaca się do większości mieszkań jeździć, no bo skoro mogę przez telefon się dowiedzieć, że ogłoszenie, które wisi trzy miesiące w internecie, właściciele wcale nie zamierzają tam negocjować i oni mają taką cenę, koniec, kropka i ani złotówki mniej, no to ja już wiem, że jeżeli znam ten układ, znam tą okolicę i to mieszkanie jest powyżej ceny rynkowej, to mi się tam w ogóle nie opłaca jechać, tak? Więc ten handlowiec w tej pracy aktywnej musiał tak naprawdę wywoływać już przez telefon, dowiedzieć, czy wywoływać, dowiadywać się w ogóle, czy jest miejsce na negocjacje. No i wiecie, to może brzmieć tak, że no wie pani co, bo zastanawiam się, czy tam w ogóle jechać, ale cena w tym momencie w internecie jest zbyt wysoka i zastanawiam się, czy w ogóle jest miejsce na negocjacje. I jeżeli ludzie ci powiedzą, wie pan co, no nie, chcę sprzedać za tą cenę, koniec, kropka, no to spoko, ale są ludzie, którzy tak miło nie odpowiedzą i później się okazuje, że ten handlowiec, który dotychczas tylko odbierał telefony od ludzi, którzy faktycznie chcieli sprzedać, sprzedać mieszkanie, zbierał informacje o mieszkaniu, analizował, jechał i miał przyjemną z reguły rozmowę zakupową, to nagle on musi się zmierzyć z tym, że to on się wdzwania do ludzi, on musi przez telefon im proponować jakieś negocjacje, on musi się spotkać z odrzuceniem, czasem miłym, czasem niemiłym, jeszcze sam sobie musi zorganizować pracę. No i doszło do tego, że jego, tak był super handlowcem i bez problemu to robił, to jego efektywność drastycznie spadła. Dlaczego o tym mówię? Bo po pierwsze, dla osób początkujących, żebyście zrozumieli, że korzystanie z jakichkolwiek powiadomień, czy to są jakieś systemy do powiadomień, czy to jest po prostu wbudowany w O L X-a, czy w Otodom system do nowych ogłoszeń, jak się coś pojawia, czy zmienia się cena, dostaniemy powiadomienie, ułatwi nam to działanie, bo nie będziemy musieli się zastanawiać, czy dzisiaj wejść na O L X-a, czy to jest dobra pora, kurde, już się zrobiła dziewiętnasta, więc nie wiem, czy zadzwonić. Po prostu dostaję powiadomienie, pojawiło się nowe ogłoszenie, biorę i dzwonię, umawiam, jadę, tak? Nic prostszego. Sami wpadamy w pułapkę tego, że mamy wątpliwości, że zaczynamy robić sobie wymówki, bo jak siedzimy na tym portalu ogłoszeniowym, to może nam się nie chcieć. Dla osób bardziej za-, zaawansowanych, zobaczcie, że jakby główną rolą Wojtka i Daniela w tej firmie nie jest zmuszać ludzi do prospectingu, bo zobaczyli, że jest ekstremalnie nieefektywny. Wiadomo, jakbyśmy zatrudniali typowo ludzi do cold calli, to mogłoby to mieć sens, bo oczywiście cold callując takie ogłoszenia można by było umawiać spotkania dla handlowca, ok, ale zrozumieli, że znacznie lepszym poświęceniem czasu i znacznie przyjemniejszą atmosferą pracy tych handlowców, osób, które będą jechały, rozmawiały na temat ceny i kupowały te mieszkania, będzie moment, kiedy oni będą sprawiali, żeby te leady, te osoby zainteresowane sprzedażą do nich przychodziły. I tych sposobów oczywiście sporo, zaczynając od internetu, przez ulotki, zrywki, czy nawet skupy nieruchomości, które są dość popularne, czy reklamy na Facebooku. Skupienie się na tym, żeby znaleźć dobre źródło, które będzie dawało nam przewidywalne efekty, które taki handlowiec będzie mógł obsłużyć. I idąc dalej, bo bardzo często można powiedzieć, no dobra Filip, ale ty mówisz o jakichś tam sposobach, skąd ja mam wiedzieć, co u mnie działa? No i właśnie to byłby taki drugi punkt, który mocno wyciągnąłem z tych warsztatów, że my na początku, kiedy zaczynamy, każde miasto, każda dzielnica, każda okolica jest troszeczkę inna, tak? Tu będzie działało bardziej tu, tu będzie działało coś innego. My na początku tego nie wiemy, a osoby, które działają już jakiś czas na rynku, no to też nie będą chciały dokładnie zdradzać wszystkich swoich sekretów w kontekście, no wiesz co Filip, ja też działam w Katowicach, to ja Ci dokładnie powiem, gdzie najlepiej kupować i gdzie najlepsze sposoby działają, tak? To już jest taka ta mikrowiedza, mikrodoświadczenie, które jednak każda osoba działająca na rynku raczej chce zachować dla siebie. Bo na początku mamy takie poczucie, jakbyśmy szli bardzo szeroko i szukali złota, ale mamy tylko łopatę i tylko delikatnie zbieramy ziemię z góry, czy tam węgla szukamy. Zbieramy trochę gleby z góry i zaczynamy spoglądać do tego dołka i mówimy, ok, to spróbowałem, tu tego złota nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. O, tu jest ciekawe, wykopałem dziurę, już tam złoto widzę i zaczynam kopać głębiej. Teraz oczywiście tu mogą być dwie ścieżki, bo może być tak, że jeżeli pogrzebaliśmy w różnych dołkach i szukaliśmy złota czy tego węgla, to może się okazać, że nie widzimy go na powierzchni i gdzieś znajdziemy to na powierzchni i zaczynamy tam kopać coraz głębiej, tylko po pewnym czasie okazuje się, że jak kopiemy głęboko, to tam już więcej tego złota czy węgla nie ma. I tu powiedziałbym o takim szczęściu początkującego. Dla mnie totalnie inspirującym elementem było, jeżeli oni w ciągu dwóch i pół roku dobijają do trzystu transakcji, to muszą mieć genialne źródła pozyskiwania okazji. I tu są dwie odnogi, bo ja te źródła znałem, tylko bardzo często my odrzucamy pewne źródła albo akceptujemy pewne źródła tylko na bazie tych pierwszych doświadczeń. Czyli wbiłem łopatę, odsłoniłem, co jest pod tą ziemią i widzę, jest to złoto. To była bardzo fajna sekcja na tych warsztatach zaawansowanych, która pokazała jedną rzecz, że sprawdzili kilkadziesiąt różnych sposobów, które są, wiecie, ludzie chcą sekretów, ludzie chcą tajnych sposobów. Zresztą jak poszukacie w necie, to jest pełno jakichś takich pomysłów typu musisz się zakolegować z księdzem po kolędzie, tak? To są pomysły, które brzmią sexy, ale w praktyce może i znajdziesz jakieś jedno mieszkanie. I pokazywali kilkadziesiąt sposobów, które oni przetestowali i które okazywały się, że często to było szczęście początkującego, ale jak kopali głębiej, to tam już nie było więcej złota, węgla, nie było tam nic. Więc szczęście początkującego pozwalało im określić, ok, ta metoda jest fajna i teoretycy by później tą metodę mówili, no to jest super metoda, a w praktyce okazywało się, że często te metody, które były znane i na początku jak się odsłaniało tą glebę, to tam nie było tego złota, to jak zaczyna się Kopać głębiej i szlifować pewne elementy, to tamto złoto jest i to w fajnych ilościach. No i właśnie, do czego zmierzałem z tym wszystkim? Do tego, że my na początku, nie mając pewnej skali, do końca nie wiemy, co u nas działa. Filip, powiedziałbyś, co to za sposoby, ale prawda jest taka, że te sposoby są bardzo dostosowane do Twojej lokalizacji i Twoim zadaniem jest nie poddać się, jeżeli testujesz jakiś sposób pozyskiwania okazji, to kopać trochę głębiej. Na przykład, jeżeli chcę sprawdzić, czy ma sens dzwonienie na stare ogłoszenia z internetu, no to nie wyciągnę wniosków po pięciu czy dziesięciu ogłoszeniach, tylko będę to robił na przykład przez trzy miesiące, przez sześć miesięcy, obdzwonię absolutnie każde mieszkanie. Jeżeli chcę sprawdzić, czy follow-upy, czyli powracanie do ogłoszeń, do mieszkań, które już obejrzałem i na przykład mieszkanie mi się podobało, lokalizacja mi się podobała, cena była trochę za wysoka, no to odezwę się z powrotem do właścicieli i dopytam się, czy być może już jest miejsce na negocjacje, być może chcą szybciej sprzedać, być może już są zmęczeni sprzedażą i nie ma żadnego chętnego, a my widzimy w tym mieszkaniu potencjał, żeby na przykład je wyremontować i z zyskiem sprzedać po remoncie. Większość osób spróbuje jakiegoś sposobu przez tydzień i wyciągnie wnioski. Mogą to być wnioski pozytywne, czyli szczęście początkującego i to działa, albo wnioski przez tydzień nic nie zrobiłem, nic się nie udało, nie mam z tego okazji, po prostu się nie opłaca. I to, co właśnie było takim fundamentem rozważań, było właśnie to, że każdy sposób, który mają w firmie, testują przez kilka miesięcy albo ilościowo na przykład nie, w dziesiątkach, setkach tysięcy prób, tak? Czyli jeżeli na przykład odpalam kampanię mojego skupu nieruchomości na Facebooku, no to nie podam się, nie poddam się po tym, jak wydam tysiąc złotych i mówię, nie, to w ogóle nie działa, wrzucę w to dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy i zobaczę. Wiadomo, na początku, kiedy zaczynam i nie mam jeszcze zysków z nieruchomości, to trudno będzie mi wsadzić takie pieniądze, no bo stwierdzam, nie no, przecież nie wydam teraz na reklamę na Facebooku dziesięć tysięcy, żeby okazało się, że w ogóle to nic mi nie dało. Ale każda osoba, która zaczyna i na początku trochę, wiecie, rzeźbi, próbuje różnych rzeczy, najlepiej tych bezpłatnych, zarabia kasę z nieruchomości, reinwestuje pieniądze w swoją firmę, reinwestuje w testowanie sposobów, żeby zobaczyć, co dokładnie działa. No i właśnie, jesteśmy na tym etapie, że wrócę trochę do tego handlowca, bo myślę, że i osoby początkujące i zaawansowane mogą, może dotykać ta klątwa, albo przynajmniej takie przekonanie. W Polsce jest taka wizja tego przedsiębiorcy, który, który musi być zabiegany, który cały czas coś robi, który ma wiecznie coś, jakieś zadania do zrobienia, który wiecznie gdzieś pędzi, który wiecznie coś załatwia. No bo zobacz, jeżeli taki handlowiec, jego rolą było nie tylko odebrać telefon, ale zrobić analizę, pojechać, później zająć się tym mieszkaniem, e, protokoły zdawczo-odbiorcze, akt notarialny, Tauron, czy jakiś inny dostawca energii, jakiś dostawca gazu, spółdzielnia, urząd miasta, to szybko okazało się, że ten cały nasz handlowiec, który tak naprawdę jest świetny w negocjacjach, to osiemdziesiąt procent czasu robi jakieś pierdoły i dwadzieścia procent czasu zajmuje się faktycznie tym, co, w czym jest najlepszy. I jeszcze tak jak patrzymy na tego handlowca, który jest w naszej firmie, to bardzo szybko wyciągamy wnioski, płacę mu kupę kasy, a zajmuje się pierdołami, więc szybko te pierdoły z niego zdejmę. Gorzej to, jak my jesteśmy tym handlowcem i nie ma kogoś, kto patrzy na nas z boku i mówi, to jest niepotrzebne, to można by zdelegować, więc my lubimy być zajęci, tak? Każdy teraz jest taki zajęty, każdy pędzi gdzieś, a okazuje się, że to nasze pędzenie, zaparzę sobie kawę, Zmotywuję się do pracy, poczytam jakąś książkę i tej efektywnej pracy jest dwie, trzy, czasem cztery godziny. I prawda jest taka, że <laughs> no warto zadać sobie pytanie, czy ja też tak nie mam, czy jak mam coś zrobić i jest to proaktywne, czyli muszę się do tego zmusić, czy właśnie tak mój dzień nie wygląda, że zanim się wezmę do roboty, to jest ta cała masa rytuałów po drodze. Nie? I tutaj jest coś dla wielu osób naprawdę przyjemnego, jak to wdrożą, ale bolesnego do wdrożenia, bo mam poczucie, że wiele osób, które zajmuje się rynkiem nieruchomości, też przez to przechodziłem, nie uważa, że może zatrudnić kogoś, no bo do zatrudnienia kogoś trzeba mieć przecież biuro, trzeba gdzieś tą osobę mieć, to będzie umowa o pracę, jakieś B H P, kupa roboty, nie? Kupa zachodu. Mało osób zdaje sobie sprawę, że w dzisiejszych czasach jest coś takiego jak wirtualne asystentki. I powiedziałbym tak, jeżeli chcesz budować fajną, dużą firmę, która będzie się czymkolwiek zajmowała na większą skalę, no to oczywiście twoją drogą jest dobra rekrutacja, biuro, ludzie, nie możesz sobie bez tego poradzić. Ale jest część osób, która mówi: Filip, ale wiesz co, ja robię pięć, dziesięć flipów w ciągu roku, ja tak naprawdę nie potrzebuję ani biura, ani nie potrzebuję jakichś tam ludzi w terenie czy asystentek, ja po prostu sobie sam to ogarniam. I tu zmierzam do tego, że jeżeli naprawdę zrobimy sobie rachunek sumienia i powiemy, no dobra, jestem tym handlowcem i lubię pozyskiwać mieszkania, lubię nawet dzwonić, lubię to analizować, ale nienawidzę papierów każdego miesiąca. No ale tych papierów ile ja się tym zajmuję? No tam z dziesięć piętnaście godzin, jakieś skanowanie faktur, układanie tego, wysłanie tego księgowej, raporty w Excelu, tak żebym wiedział, ile z tego flipa zarabiam, jakieś przygotowanie umów, może jakąś pożyczkę robię, może jakąś współpracę z inwestorem. Jest trochę takich pierdół administracyjnych, których po prostu nie lubię. I to mnie zastanawia, bo jeżeli otwieramy sobie swoją głowę na wirtualną asystentkę, czyli osobę, która nie siedzi w naszym biurze, ona sobie siedzi, siedzi gdzieś na drugim końcu Polski, pracuje zdalnie, pracuje z reguły z kilkoma, kilkunastoma firmami i robi takie drobne zadania właśnie dla nas, to jak przestawimy się na to, że możemy w sumie taką osobę mieć i ona by nas odciążyła z tych najprostszych rzeczy, ale które robimy zdalnie, no ale wiecie, jak tak sobie zrobimy rachunek sumienia, to tych rzeczy trochę jest, tak już wymieniłem te wszystkie papiery, ale później jak już przygotowujemy mieszkanie, no to czy tam remont, no to trzeba przygotować umowę z ekipą, później trzeba wystawić ogłoszenie, no dobra, wirtualna asystentka nie odbierze telefonu, ale wszystkie te elementy, które niby zajmują dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, to to zajmuje trochę czasu. I można sobie mówić, że nie, no ja to przecież lubię, to w ogóle mnie nie obciąża, ja nie będę przecież płacił za taką osobę, to ona bierze stówę za godzinę, jeszcze netto, jeszcze V A T trzeba doliczyć, to mi się w ogóle nie opłaca. Im dłużej o tym myślę i patrzę na to nasze życie i na ten czas skończony, który tak naprawdę umyka nam między palcami, że ja serio wolałbym leżeć na kanapie i odpoczywać, albo leżeć w łóżku i spać dłużej o godzinę, niż myśleć, że każdego miesiąca mam do zrobienia kilkanaście godzin papierów. No i dobra, i to jest takie podejście dla osób początkujących, czyli patrzę na siebie, patrzę na co tracę czas, biorę taką wirtualną asystentkę. Dla osób bardziej zaawansowanych, i tutaj znowu trochę trzeba zawalczyć ze swoim ego, które wzbrania się rękami i nogami i mówi, nie no Filip, takie podstawy mówisz, przecież to jest oczywiste, tak? Ale czy możesz sobie zrobić uczciwy rachunek sumienia, usiąść i na przykład dzisiejszy, dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze, albo kilka dni pod rząd, spisać sobie w takich interwałach piętnastominutowych bądź trzydziestominutowych, co każdego dnia robisz, czyli rozpisujesz sobie kartkę, piszesz sobie godziny i piszesz, ok, przez te piętnaście minut robiłem to, przez te robiłem to, przez te robiłem to i później jak na to spojrzysz i zrobisz sobie taki uczciwy rachunek sumienia, Które z tych rzeczy można było delegować, które z tych rzeczy są poniżej tej twojej wypłaty, tego twojego, tej wartości każdej godziny, to okazuje się, że każdy z nas robi jakieś głupoty, tylko żeby przed sobą wyglądać, że jest zabiegany, bo to bycie zabieganym jest w dzisiejszych czasach sexy. Także zachęcam do zrobienia sobie takiego rachunku sumienia, bo łatwiej się patrzy na kogoś i optymalizuje się czas naszego handlowca czy naszego pracownika, a znacznie trudniej się optymalizuje nasz czas osobisty. No i właśnie. I tutaj przechodzę jeszcze do jednej rzeczy, która uważam, że jest totalnie kluczowa i totalnie niezrozumiana u wielu osób, które w ogóle prowadzą biznes, już nawet pomijam nieruchomości. Totalnie niezrozumiana. Co to znaczy osoba zaawansowana? Ilościowo, no okej, robię piętnaście flipów rocznie, czy ja już jestem zaawansowany? No można powiedzieć, że robię ilościowo dużo, ale co czyni mnie osobą, która będzie zaawansowana, może o sobie powiedzieć, że jest zaawansowana? Czy to jest to, że ja mam turbo artystyczne, specjalne sposoby działania, czy raczej mam to tak poukładane, że każda podstawowa rzecz jest po prostu na tip-top? Ja u siebie zauważyłem coś takiego i możesz też się wypowiedzieć w komentarzu, co o tym sądzisz, ale zauważyłem, że produkty i usługi, z których ja korzystam najczęściej, to być może nie są zawsze najlepsze, najdroższe produkty bądź usługi, ale najbardziej przewidywalne. Ja wiem, że ta firma mnie nie rozczarowuje, że zawsze u nich poziom jest bardzo dobry. Może nie są totalnie najlepsi, ale jak współpracuję z nimi od pięciu lat, nigdy mnie nie zawiedli. Myślę sobie o tym samym tutaj. Możemy przyjąć dwie drogi. Ja w nieruchomościach albo jestem artystą i artysta mam tu na myśli, kupuję mało mieszkań, nie idę po wielką skalę, z każdego mieszkania wykręcam maksa. Robię rynek premium, robię piękne wykończenia, robię coś totalnie, czego rynek nie ma, albo nie, przygotowuję mieszkania dla inwestorów, robię gotowce, umiem tak wyłapać, wykreować potencjał, tak fajnie później tym zarządzam, że inwestorzy przychodzą do mnie. Więc ja jestem takim artystą, który jest wymagany jak ten najlepszy kucharz, który po prostu na kuchni, wiecie, dwie gwiazdki Michelin, trzy gwiazdki, dziesięć gwiazdek. On po prostu ma ten perfekcyjny smak do tych dań, jest tym artystą i okej, zastanowiłbym się, które z tych elementów zależą w stu procentach ode mnie, które jestem w stanie i tak oddać komuś, wirtualnej asystentce, asystentce, bo wiem, że często my trzymamy wszystko kurczowo, żeby niczego nie puścić i ta droga też jest w porządku. Jest jeden problem z byciem artystą i trzeba sobie to po prostu przyjąć i wziąć na klatę. Kiedy artysta jedzie na wakacje i nie ma zespołu na miejscu, to co się dzieje z jego zyskami? Nie ma ich. Nie ogląda mieszkań, nie kupuje, nie sprzedaje, nie remontuje, nie dba o tą jakość, bo go po prostu nie ma. I wiem, że sporo osób w nieruchomościach, ja sam przez pierwsze trzy lata też tak miałem, że wiedziałem, że jeżeli wyjadę na wakacje, te wakacje będą trwały trzy tygodnie, dwa tygodnie, tydzień, miesiąc, obojętnie, to ja przez ten czas nie będę pracował, więc te wakacje nie kosztują mnie X, powiedzmy trzydzieści tysięcy wyjazd, tylko kosztują mnie trzydzieści tysięcy plus utracone korzyści z transakcji, których nie zrobię. Więc to jest główny problem artysty, że jego firma przestaje działać, kiedy on wyjeżdża. Druga droga jest taka, że ja przestaję być artystą, wszystko staje się przewidywalne, każdy proces jest rozłożony na indywidualnych ludzi i w zasadzie To znowu musimy przed samym sobą przyznać, że te nieruchomości wcale takie trudne nie są, ta analiza wcale taka trudna nie jest, te sposoby pozyskiwania okazji to nie są jakieś turbosekrety. Wszystko sprowadza się do tego, żeby robić podstawy, robić je powtarzalnie, robić je cały czas. Bardzo podobnie zresztą z dietą, z siłownią, ze wszystkim, z nauką języka. Nieważne, że masz zrywy raz na miesiąc i się ruszasz i działasz, i działasz przez czterdzieści osiem godzin, w ten sposób nie zbudujesz ani tego wymarzonego ciała, ani wymarzonej wymowy. To się nie, zada- nie wydarzy, bo nie masz przewidywalności i nie jest to powtarzalne. Myślę, że człowiek ma takie dwie pułapki. Pierwsza pułapka jest taka, że myśli, że są jakieś sekrety i że te sekrety są przed nim chowane, to jest raz, a dwa, że po prostu jak już tych sekretów by nie było, a jedyna taka fundament efektów to jest nasza praca powtarzalna, doszlifowana, no to przed samym sobą musimy przyznać, hej, może ja się do tego nie nadaję, może mi się nie chce, może nie jestem przewidywalny, może mam teraz wymówki, że mi się nie chce, albo mam za dużo roboty, tak? Może ja sobie po prostu dam spokój. Patrząc na tą firmę, która jest poukładana, tak naprawdę musimy się obedrzeć całe to działanie nieruchomościowe do tego, że mogą to robić ludzie bez dużego doświadczenia. Ważne, żeby po prostu korzystali z dobrych systemów. Myślę, że to jest najbardziej bolesne dla wielu osób, które działają na rynku nieruchomości od lat, żeby usiąść i powiedzieć, no dobra, albo wybieram, że jestem artystą, ale deleguję, pozbywam się wszystkiego, co mi nie pasuje, albo idę w kierunku budowania firmy, przewidywalnych wyników, no ale wtedy przed samym sobą muszę przyznać, że większość rzeczy, które ja robię, to była strata czasu, że już dawno trzeba było to oddać, że już dawno trzeba było to poukładać i że jeszcze będę miał koszty stałe, jakieś biuro, jakiś pracownik, czy ja w ogóle chcę to robić, nie? Czy moją rolą, moją misją jest bycie przedsiębiorcą. No i to jest trudne, zakładam, że w twoich kręgach, jeżeli oglądasz ten kanał, to bycie przedsiębiorcą nie jest jakąś ujmą. Wiem, że w niektórych, u niektórych ludzi bycie przedsiębiorcą to przecież prywaciarz to najgorszy. Ale jeżeli bycie przedsiębiorcą jest czymś fajnym, to przyznanie przed samym sobą, że może ja nie jestem super przedsiębiorcą, może nie jestem ani fajnym szefem, ani dobrym liderem, może ja w sumie lubię to, że mam kilka, kilkanaście transakcji w roku i że jestem tym artystą, lubię ten proces do, doszlifować, może mam za dużo na głowie, z czego się pozbędę i to też jest okej. Nie? Bo patrzcie, tak naprawdę główny wniosek po takich warsztatach zaawansowanych, gdzie patrzysz, jak funkcjonuje cały ten kombajn, siadasz i mówisz, co mi się podoba z tego, co ja teraz robię, co mi się nie podoba, co mnie wkurza, co mi za dużo, za dużo, zabiera dużo czasu, a nie daje mi efektów, co mi daje fajne efekty, a zabiera mało czasu. Jakbym mógł to zbudować na nowo, to w ogóle jakbym to zbudował, wiedząc już to, co wiem. Które z tych rzeczy robię, bo wydaje mi się, że trzeba je robić, a tak naprawdę nie mają sensu. Które rzeczy w moim życiu czy w moim biznesie robię, bo na przykład moi ludzie mają jakieś oczekiwania w stosunku do mnie, albo już coś takiego się utarło, albo coś takiego wypada. Dużo pytań, które warto sobie zadać i dla mnie za każdym razem, kiedy prowadzę bądź uczestniczę takie, w takich warsztatach i mogę zobaczyć od kuchni, jak ktoś funkcjonuje, jak to działa, jak to wygląda, to siadam i mówię, to wiedziałem, ale czy stosuję? Okej, to jest dla mnie ciekawe, nowe, spoko. O, tu trochę mnie boli, tu mnie boli. Dlaczego mnie boli? Bo na przykład to jest proste, wiem, że oni robią wszystko fajnie. Jeżeli ktoś do nich dzwoni, zawsze odbierają telefon od razu. To oczywiście, a co jeżeli ja jestem na akcie? Co jeżeli ja właśnie kupuję, tak? No to teraz sam nie zawsze jestem w stanie odebrać telefon.
Ale już mam centralkę, mam kilka osób, które odbierają telefony i wtedy wiem, że ten telefon zawsze zostanie odebrany, tak? Wiem, że jeżeli odbiorę, od, ktokolwiek ode mnie z zespołu odbierze telefon, to kluczem jest umówić spotkanie, żeby ono się odbyło na przykład za pół godziny albo od razu, tak? Nigdy nie przekładamy umówienia spotkania na drugą rozmowę. To są takie pierdoły, ale patrząc na to później, jak to się składa, to mówię, dobra, tego nie robię. Czemu tego nie robię? Mi się nie chce, bo nie mam energii, bo w ogóle to nie jest mój kierunek. Każda interakcja, nawet obejrzenie tego filmu, powinno dać do myślenia, a jeżeli daje do myślenia, to fajnie coś wdrożyć albo z czegoś zrezygnować. No bo jeżeli na koniec obejrzenia nic nie wdrożysz albo z niczego nie zrezygnujesz, to może nie było sensu oglądać tego nagrania, bo może zamiast oglądać nagranie trzeba było coś poszukać, pojechać, umówić, obejrzeć. No ale to już pozostawiam Tobie. Mam nadzieję, że te wnioski były dla Ciebie otwierające oczy. Ja niesamowicie lubię popatrzeć, jak ktoś prowadzi swoje firmy. Zawsze daje mi to mega kopniaka. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie wartościowe. Daj znać w komentarzu. Cześć!